Piękny sobotni poranek. Wczoraj spotkałeś się z przyjaciółmi. To była fajna impreza. Naprawdę fajna impreza. Budzisz się i wtedy okazuje się, że twój telefon nie jest tam, gdzie powinien. Więc gdzie jest? Cholera, zgubiłeś go. Wtedy przypominasz sobie, że zainstalowałeś na telefonie aplikację F-Secure Antyzłodziej. Teraz musisz tylko pożyczyć od kogoś telefon i możesz zlokalizować swój w kilka sekund. Blokujesz telefon, wysyłając na niego es em es a zawierającego komendę lock i twoje hasło. Teraz nikt nie będzie mógł z niego skorzystać. Telefon jest zablokowany. Nadszedł czas, aby go zlokalizować. Wysyłasz kolejnego es em es a, tym razem wpisujesz locate i twoje hasło. W odpowiedzi otrzymujesz es em es a z informacją, gdzie znajduje się twój telefon. Jeżeli twój telefon wpadł za kanapę, wystarczy go wydostać i odblokować. Jeżeli twój telefon znajduje się w miejscu, w którym ty nigdy wcześniej nie byłeś, prawdopodobnie został skradziony. Spróbuj na niego zadzwonić. Ktokolwiek go ma, nie może go używać, ale może odebrać. Złodzieje są sprytni, mogą próbować zmienić kartę SIM. Bez obaw, nawet z nową kartą twój telefon jest nadal zablokowany, a ty dostaniesz wiadomość o nowym numerze telefonu włożonej do aparatu karty, karty złodzieja. Możesz znowu zlokalizować telefon lub zadzwonić. Jeśli wcześniejsze działania nie przyniosły żadnego skutku, możesz wybrać ostateczne rozwiązanie i wykasować zdjęcia, filmy, es em esy i wszystkie inne informacje zapisane w telefonie. To może złamać ci serce, ale przynajmniej jest łatwe.